To ja, Kitynika, i dzisiaj będę nagrywać Rainbow Friends, więc przechodzimy do, do nagrywania i zostawcie lajka, subskrypcję i wpadajcie na mojego TikToka, który będzie w, w linku w opisie. I przechodzimy do, do grania. I jakby coś mam polski, bo mi się nie chce, chce tłumaczyć, dam sobie na polski. Nie pamiętam jak, ale jakoś. Dobra, ładowanie. Ładowanie. A no i ja jestem weteranem, bo kilka razy sobie wgrałam tą grę, więc wiem, jak się coś robi. Wiem, że wolicie, żeby by mi przychodziła to pierwszy raz, ale może nagram też może nagra gram pierwszy, drugi chapter, jak, jak wyjdzie i gdzie? Dobra, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Jestem w świecie, gdzie nie ma mnie. No dobra, ktoś przesuwa to. Dobra, jedziemy! Hurra! Jedziemy tam. Jedziemy na, na tortury! Jej! Hurra! A ja gdzieś zginęłam w wypadku. Nie ma Nikoli. To wszystko to jest iluzja. Dobra, to ja jestem. Oczywiście wiem. Oczywiście mam kilka rzeczy i mam diamenciki. Wiem, że mam opony rzadkie, ale używam sobie kolorowe klucza. Dobra. On mówi, że musimy znaleźć jego klocki i zanieść go i, i zanieść nie tutaj. Dobra. Nie mam pudło. Pudło na tego cymbała. Mam nadzieję, że... No. Tak wygląda typowa polska infiltracja. O, o, jest! Mam! To też mam. To moje. Nie oddam. Dobra. Dobra, od razu mam sobie dwadzieścia. Mam dwadzieścia. Na razie gdzie mamy niebieskiego tutaj. Dobra, słyszeliśmy go. Pudle magiczności chroń mnie. Pudle, dobra. Słyszę go po prawej stronie.
Ze słuchawek. Oczywiście z J B L-a, bo gram sobie. No. Jak mi się popr- jak mi się popsuje coś, to, to ja osobiście nie nagrywam tego. Pudło! Dobra, muszę sobie tak ustawić kamerę. Dobra. Te dźwięki to wszędzie mogę rozpoznać. Tak ciężkie kroki. Ciężkie. Teraz sprawdzamy. Moje! Oh shit. Jak mnie on zauważył, to jest... To jestem spalona. Nie zauważył mnie. Ja jestem dla niego niewidoczna, nie złapał. Dobra, na szczęście mnie nie złapał. Pe- pewnie gdzieś on, on był i ja otworzyłam się na jego propozycję. Dobra, nie. Dobra, spokojnie, Nikola. Dobra. Jeszcze cztery. Ktoś ma? Czy po prostu Bacon poszedł, żeby gdzieś posz- poszukać? Dobra. Siema, Blue. Blue, przywitaj się. Oczywiście nie chciałeś się przywitać. Dobra. A dobra. Dobra. Nie chciałeś się przywitać, to nie. Nie, to nie. Łaski bez. Dobra. Siemano, czy tu coś tu jest? Dobra, nie ma. Niebieski tylko... Pewnie on... Ciężkie kroki. Dobra, jest! Mamy to. Dobra. Yeah. Dobra. Blue nie złapał wszystkich. To dobrze. Dobra. Tutaj przychodzi teraz Green. A on jest akurat później ten, ten host, ten gościu, który, który tam jest, mówi, że to jest zielony, który nie, który nie widzi. Dobra. Ja oczywiście mam siedem. No dobra, jedna osoba tylko. I poczekajcie na chwilę, to ja, ja będę grać. To będziemy grać. To będzie, spotykamy się na drugą noc po prostu. Dobra, jestem. Słyszano akurat dźwięk ten, który... Zielony, mój nemezis, który najczęściej mnie zabijał. Że on też chce... Dobra, on mówi, że jest ślepy i jak może ciebie złapać, jak jest on ślepy? Akurat jest najlepszy w naszym łapa... w łapaniu nas. Dobra, mam! Dobra, tylko nie um... Ten dźwięk mnie przeraża. Nie! Nie, nie idę tam!
Jezus, zawał. Dobra, może się nie przestraszyłam się, wam się aż tak, ale... Raz kiedy... Raz tutaj umarłam. Bo myślałam... Bo pomyślałam tak, jak on nie może mnie... Nie, nie widzi. Jak on mnie nie widzi. I ja tak pomyślałam sobie, kiedy pierwszy raz to zagrałam. I pomyślałam tak, jak on mnie nie widzi, to nie on nie może mnie złapać. I takie byłam ciekawa, czy on może mnie złapać. I takie dałem się złapać. Wiem. O, dobra. Jak on... Nie dziwię się. No. Nie idziesz to tutaj zielony. Dobra, nie idzie tutaj na szczęście. Super. Te dźwięki... Te dźwięki są fajne. Te dźwięki pokazują jak... Nie, to on tutaj, tam jest. Dobra, on pewnie teraz obmacuje to wszystko. Mario, nie ma Maria. Mario został złapany. Smutek. Nie uratujesz nigdy swojej księżniczki. Dobra, to jest Orange. Tu później będzie Orange, który czasami będzie wybiegał. Najlepiej. Najlepiej mnie... Nas... Dobra. Dobra, poprawiam się. Tutaj mnie... Byliście, dobra, byliście. Dobra, co to jest? Dobra. Nie wiem, gdzie, gdzie oni dwaj są. To nie! Uciekać! Dobra. Ty. Nie przeraża mi. I ja kiedy to grałam, to szybciej się przestraszyłam ludzi niż tego niebieskiego. I raz miałam taką idiotyczną sytuację, gdzie ja takie myślałam, że tutaj był niebieski. Akurat I ja tak szłam tam. Chciałam tam coś znaleźć. I takie... Radośnie się złapał! Radośnie złapał! I tak była jed... I to było tak, że, że dałem się złapać. Bo nie wiedziałam, co to oznaczał ten czerwony yy, wykrzyknik. I teraz wiem, że ten czerwony przy... wykrzyknik przy... przedstawia to, że, że kiedy to kiedy, kiedy jest na przykład niebieski i my mamy my ten czerwony wykrzyknik, to automatycznie czer, czerwo, ta, nie czerwony, niebieski nas widzi. I inni też. I jego ekipa też. Dobra. Dobra. Widzimy rękę. Widzimy rękę pomarańczowego. Aż korci mnie, żeby później tak się złapać i zrobić mu serduszko. Dobra. O, co za niespodzianka. Pomarańczowy się obudził. Może poczuł jedzenie. Tak, poczuł jedzenie. A tym jedzeniem jesteśmy my. Ja cię kręcę, ale dużo. Jestem jedyną dziewczyną tutaj. Dobra. Więc poczekamy. Więc widzimy się na następnej nocy. Dobra, jesteśmy. To jest ponoć ostatnia noc. No, ostatnią nocą się nie, nie okazuje. I w tej nocy mamy naprawić jego maszynę. O, to jest zaskoczenie. Będzie też fioletowy, czyli moja ulubiona postać. Czekaj. Musimy się rozdzielić, żeby pozbierać jak najwięcej rzeczy. Dobra, wyjdźcie tam. Ja pójdę w drugą stronę. I tam słyszałam niebieskiego. Jak gram w słuchawkach J B L-a. Wiem, że J B L-a to bardziej na słuchanie muzyki, ale niektórzy używają do słuchania muzyki. Ja to dwóch rzeczy. Dobra, radość. Dobra, na szczęście nikogo nie ma. O, siema, nie fioletowy. Co tego schodzić? Chciałem ciebie poprosić tylko... Chciałem poprosić ciebie o, o autograf, a ty odchodzisz, tak? Nie, ja to... Ja tam nie idę. Ja nie będę iść koło tego zielonego. Od zielonego papeta, ta, ta, który uwielbia przytulać mnie, mnie najczęściej. Dobra.
Moje! Dobra, trzeba być czuły. Tak czułam, że, że kiedyś się jeszcze spotkamy. Dobra, tutaj nie ma. Nie. O, to były dźwięki mojego kota, gdy, gdy nie kupiłem. To były dźwięki mojego kota, gdy to akurat ja miałam mam ko- mojemu kotowi coś dać. Dobra, pomarańczowy. Tam nie idziemy. Tak, może spotkałem też pomarańczowego. Dobra, nie chce mi się stać. O. Wiem, że tam teraz będzie trzeba biegać, ale każdy by... Pewnie każdy teraz wie, jak wygląda pomarańczowy. Więc nie. Nie idę tam. A jak ktoś nie wie, to, to jeden gościu miał z nim, z jego podobizną, no, je, z jego podobizną ten pudełko. Z jego podobizną. Dobra, zachować spokój. O, siema. Czy ty znowu uciekłeś? Chciałam tylko zapytać, chciałam tylko, no, tylko z tobą pogadać. A co? Uciekłeś. Może moje klucze cię odstraszyły. Nikogo nie ma, nikogo nie ma. Sprawdzamy. Dobra, na szczęście jeszcze, jeszcze jakieś osoby są. Są. Bo nie chciałam zgrać sama. Dobra, jest pyro. Pyro, pyro. Jest pyrok. Dobra, słyszymy niebieskiego ciężkie kroki. Siema. Widzimy. Zielone, zielone breakdance'y. Zielonego. Dobra, nie idę tam. Nie idziesz tutaj. Kurna, idzie. Nie. Nie rób tutaj breakdance'ów. Dobra. Nie robi tutaj breakdance'ów. Breakdance'ów. Nie! Chować się! Chowaj się! Dobra. Może poczekamy, aż on przebiegnie. Chodź tutaj, moi widzowie chcą, chcą ciebie zobaczyć. Wywalamy pomarańczowego.
Kręcimy się! Tylko nie jest aż tak blisko. E, odejdź od tego. Nie, nie, odejdź od tego! Nie. O, widzimy. Proszę. I fioletowy. Niech skomentujesz to wydarzenie. Dob- Dobrze. To dobrze. Dobra. I rzeczy... Nie, kryj się! O, czekaj, to są na dole. Nie będę teraz wychodzić, bo jakby bym wyszła, to by było hardkorowo dość. Dobra, ja tam pójdę. Akurat niebieski. Czemu ty zawsze idziesz tam, gdzie... Dobra. Tam, gdzie ja chcę. Uwaga, tajny agent. Dobra, na razie możemy przejść, bo jedynie tam, gdzie, gdzie fioletowy jest, to trzeba pochodzić tym. Jak o, go nie ma, to jest dość dobrze. Dobra. Pyk. Typ. Szybko przejść. Przerobię to. Zrobię to. Będę... Mam. Mam. Yeah. Dobra, mamy. Uwaga, maszyna. Coś się dzieje, coś się dzieje. Wybuchnie. Wiedziałam o tym, dobra. Pyk, nie ma światła. Goodbye światło, dobra. Dobra. To ile nas jest, to, to wam to was nie interesuje, dobra. Więc czekamy na kolejną noc. Nie chciałem się to, to pokazywać, a on mówił, że, że, że musimy ze, musimy mu włączyć zasilanie i, i nam potrzebne jest to i mówił, że może nas wypuści. Może. To słowo klucz. To ujawni jego złe zamiary. A te dźwięki są całkiem niezłe. Dobra, mamy od razu dwa, dwie, dwa baterie.
Jednego tęczowego przyjaciela, tak, który... Dwóch słyszymy. Niebieskiego najpierw, później fioletowego. I widzimy naszego mojego ulubionego tęczowego przyjaciela, który najczęściej mnie zabijał. Dobra. Mam nadzieję, że w jednej sytuacji nie zrobisz mi to. To, że... Dobra. Ja to pójdę. Ja to... Po to pójdę. Tajni agenci. C I A. Dobra, mam. Ciekawe co czasem. Dobra. Tak, tutaj nie ma. Przyszliśmy. Nie! Żyję. Tu nie idziemy. Słychać naszego siema. Dobra. Poczekajcie, aż przejdę to to, bo nie chcę mi się tego nagrywać. No, no cholera. Dobra, poczekajcie na chwilę. Dobra, mam! Mam, udało mi się. Udało mi się. Je. W końcu. Jest. Widzimy, że wróciliśmy do gry. Dziękuję. Dziękuję za przywrócenie prądu do śniadania. Jeden pies. Za nagrodę dam wam wyjść. Ale najpierw urodziny. A najpierw impreza pożegnalna. Dobra. Tutaj mamy włożyć czapę i albo nie, jak to woli. Więc tak, czekamy. Poczekaj. Więc tak, najpierw pokażę wam, wam jaką czapkę. Dobra. Ciebie to nikt nie obchodzi. Dobra. On niestety umarł przez fioletowego. Dobra. Bierzemy oto. Pomarańczowego mamy. Dobra, on ma niebieskiego. A ty? Bierz to. Dobra, poczekajmy na chwilę. Witam. Widzim. Dobra, nie. Dobra. Olać to. Dobra.
I'm so... Cieszę się, że przyszedliście. Przyszliście. Przygotuję... Przygotowałem dla was pyszne ciasto. Pyszny kawałek. Wszyscy dostaną kawałek ciasta i, i dam wam uciec. Do widzenia. Klocki. Klocki. E. Mop. Mop! No, mop! Mopie, chodź. Dobra. Teraz tylko nie rozbić żadnego balona. Mopie, chodź! Tylko nie wchodź na balony. Ja ci kręcę. Idioto. No ci się... Nie, nie ma nas. Dobra, już puściłam bąka. Dobra. Nie, dobra. I on teraz będzie nas gonić! Szybko! Dobra, wiemy, że mamy my pokićkane. Dobra. Ech. Jeszcze to nam... Szybko uciekamy! Dobra. On wyrwał z zawiasów drzwi. Jaki Superman. Ale Superman był dobry chociaż. Szybko. Dobra. Tylko nie walnąć, nie dać plamy i mamy. Dobra, mop żyje. Pomach- pomachamy mu. Czekaj, nie mam ci, nie mam dla ciebie prezentu, ale mogę ci pomachać. Machamy chociaż wolno, ale... Żegnaj. Ech. Jest! Przeszliśmy to! Tak jest! Uciekamy! Dziękujemy! Czekamy jeszcze na napisy końcowe, bo są. Dobra. Ty, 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 ty. Wygraliśmy! Yeah! Dobra. Teraz będzie napisy końcowe, bo ja wiem o tym. Tro- Wygląda na to, że trochę, że ich nie doceniłem. Czerwony. Sprawy się bardziej skomplikują. Czerwony, mój drugi ulubiony bohater. Mój ulu- druga ulubiona postać. Dobra, pa. Więc tak, widzimy się na, do kolejnego odcinka. Dziękuję za obejrzenie. Bye.